Za nami już czternasta edycja festiwalu Muzyka u źródeł, której mecenasem są bydgoskie wodociągi. Każdego roku to muzyczne wydarzenie przyciąga nowych melomanów. Tak było i w tym roku.
Przyszedłem dlatego, że grają moi koledzy z Filharmonii, a razem pracujemy na co dzień. Cieszę się zobaczyć i usłyszeć, bo nie ukrywam, ja w, pracuję w tym zawodzie, więc my żyjemy tym swoim festiwalem naszym Filharmonii. Natomiast tutaj wiem, że też wielkie rzeczy się dzieją. Nudno nie będzie, na pewno jest różnorodność i na tym to polega ten festiwal Muzyka u źródeł, różne gatunki muzyki, z tego co się orientuję.
Bardzo lubię muzykę i cieszę się, że coraz więcej tego typu imprez, festiwali jest w Bydgoszczy. Chciałam zobaczyć właśnie, jak wygląda też tutaj ta sala. Lubię muzykę, jeżeli muzyka jest dobra, w dobrym wykonaniu, <laughs> to po prostu przyciąga sama.
Festiwal ma też swoją wierną publiczność, a rozbrzmiewa w zabytkowych wnętrzach hali Pomp, w której na co dzień mieści się Muzeum Wodociągów.
Myślę, że no co najwyżej dwa opuściłem i to nie dlatego, że chciałem opuścić, tylko spowodował to przymus innych obowiązków, innych zajęć.
Co takiego w takim razie jest w tym festiwalu?
To jest muzyka na najwyższym poziomie, to niewątpliwie, ale też ta różnorodność tego projektu. Spotkać można jakby różne rodzaje muzyki, różne klimaty. Nie ukrywam też, że miejsce jest czarujące, magnetyczne wręcz.
Ten dobór repertuaru tegoroczny z czego wynika?
Ja myślę sobie, że zawsze nam zależy na tym, żeby jednak trochę było różnorodnie, ale żeby zawsze wspólnym mianownikiem był wysoki poziom, bo jakby muzyka kameralna nie musi być koniecznie, tak jak się to przyjęło, taką muzyką związaną stricte z kameralnymi, z klasycznymi składami, że naprawdę można dużo więcej równo, różnorodności wnieść, więc jakoś to jest dla nas takim, myślę sobie, wyróżnikiem na mapie Bydgoszczy i regionu.
I w tegorocznym programie festiwalu nie zabrakło fantastycznych artystów, którzy zaprezentowali różne nurty muzyczne, w tym klasykę, jazz, folk, musical czy muzykę filmową. Wystąpił między innymi Herdzin Classic Trio.
Flet, fagot, fortepian to jest skład dosyć rzadki i rzeczywiście niewielu kompozytorów komponowało utwory przeznaczone na te instrumenty. W związku z tym dobraliśmy utwory, które wydały nam się przede wszystkim ciekawe, skontrastowane i jeżeli chodzi o różne epoki, jeżeli chodzi o różne nastroje, różne barwy. Generalnie ja jestem z tym festiwalem związany od samego początku. Grałem tutaj na pierwszej edycji w dwa tysiące dziewiątym roku. Organizatorzy tego koncertu to są moi dobrzy znajomi. Wielokrotnie współpracujemy, zwłaszcza ze Zbyszkiem Szczęchem w Orkiestrze Filharmonii Pomorskiej. Więc bardzo im kibicuję i śledzę program corocznego festiwalu i uważam, że jest to fantastyczna inicjatywa i to, jak oni ze smakiem i z dużą pomysłowością dobierają sobie artystów. Taka próba połączenia ognia z wodą, przeróżne stylistyki i muzyka lekka, łatwa i przyjemna, i muzyka poważna, i kameralistyka, i rzeczy współczesne. Więc myślę, że ten pomysł, ta idea jest ze wszechmiar godna jak największego e, poklasku.
I ta akustyka, to należy podkreślić.
O tym mówię z dumą. Gościliśmy tutaj znakomitego flecistę Łukasza Długosza. Przyznał, że jak dostał propozycję występu, to mówi, o Jezu, nie, tak, nie, w takim miejscu jeszcze nie grałem. Zobaczyłem trochę fotogramów, trochę wszedłem na stronę, mówię, no dobra, nie będzie tak źle. Jak przyjechał, zagrał, mówi, nie, w takim miejscu naprawdę nie grałem, ale akustyka jest tu przepiękna.
Festiwal ma już swoją publiczność i że tak naprawdę moglibyśmy wiele nie robić w działaniach promocyjnych, a ta publiczność tak by dopisała. Bo zawsze z wyprzedzeniem już są śledzone programy, nasza strona internetowa, nasze konto facebookowe i publiczność się sama dopomina, kiedy będą sprzedawane bilety, bo chcą tu przychodzić chyba. <laughs>
Czyli po prostu festiwal się przyjął.
No tak, chyba ma pani rację.
Magda Świątkowska-Szczęch miała pomysł jako prezes Fundacji Muzyka u Źródeł, a my szukaliśmy miejsca na zagospodarowanie tego nowego, no starego, ale zmodernizowanego obiektu Muzeum Wodociągów i wpadliśmy na to, że chcielibyśmy mieć tutaj taką cykliczną imprezę, która gromadziłaby naszych klientów, z którymi rozmawiamy na co dzień przez faktury za wyprodukowane wody i odprowadzone ścieki, a chcieliśmy być trochę więcej, trochę bardziej przyjaźni dla tych klientów i niekoniecznie łączeni tylko z tą codzienną miejską naszą robotą. Pomyśleliśmy, że może właśnie, jeśli spółka miejska, to może trochę właśnie mecenasu kultury, mecenasu sportu, mecenasu zdrowia. Stąd ten pomysł.